Proszę Państwa, proszę Państwa, wszędzie pełno oszukaństwa i innego też cygaństwa. Mieszkańcy Niska i okolicy, goście także ze stolicy mogą być i z zagranicy. Tu chwileczkę poczekajcie i dokładnie wysłuchajcie, wnioski później wyciągajcie. Będzie tu też sprawa znana, w całym świecie poruszana. Sędzina Ewa Kopaczyńska. Biednych rodzin się nie wspiera, tylko dzieci im zabiera. Później ich nie wychowują, a psychicznie więc mordują. W Nisku tu rodzina była, która dość szczęśliwie żyła. Choć się skromnie im mieszkało, to też nic nie brakowało. Dzieci były tu zadbane, przez rodziców też kochane. Choć się skromnie im mieszkało, choć mieszkanko małe było, też zwierzątko się zmieściło. Dzieci także je kochały, o zwierzątka swoje dbały. Był króliczek miniaturka, mieli także pieska Jurka. Akwariowe mieli rybki, a i żółwik jakiś szybki. Żółwik z tego też zasłynął, że z szybkości gdzieś zaginął. Żeby to był komplet cały, to i muszki tam się pchały. Niemal w każdym naszym domu muszki wchodzą po kryjomu. Mówię o tym, bo to ważne, z muszek sprawy niepoważne. Jak więc zabrać dzieci komu? Donos był więc po kryjomu. Mówię, temat ten i nie jest nowy, donos był anonimowy. A z donosu orzeczenie, praw rodziców pozbawienie. Któż to taki wyrok wydał? Bliższy szczegół by się przydał. Była Ewa to Kopczyńska, a sędzina znana z Niska.
Ostry wyrok więc wydała i rodzinę rozerwała. I Olseska odebrano. O nic się też nie pytano. Dzieci im oprowadzono, z nikim też się nie liczono. W grudniu, tuż więc przed świętami, posłużono się siłami. Dzieci w szkole napadnięto, w opiekunów je wepchnięto. I policja w domu była, bo tam jedna się ukryła. I Olseska też wyrwano, niemal gołą ją zabrano. Serca wszystkim im rozdarto, cóż powiedzieć więcej warto. Cóż tu powiem, proszę Państwa, ileż w tym jest tutaj draństwa. Tak jak Polska jest zniszczona, też rodzina poniżona. Polityka dziś jest inna, nie jest żadna prorodzinna. Jeszcze ich więc poniżono. Dziecko też nie ochrzczono, sądu tu nie pozwoliła, by rodzina cała była. Przy tych chrzcinach i w komplecie, jak to bywa wszędzie w świecie. Bo by matka buntowała córki, które jej zabrała. Przeciw komu? Przeciw czemu? Przeciw nabytej sumieniu, a którego nie posiada, o tym świat i Polska gada. Ja ten temat nie zostawiam i rodaków swych namawiam, piszcie, trąbcie, protestujcie, takich sędziów pozdejmujcie. Za Stalina, choć jak było, tak się rodzin nie niszczyło. Nie wiem, jaka to sędzina, chyba gorsza od Stalina. W świecie z Polski też się śmieją, to by dziecka choć istnieją, żaden sierot nie posiada, bo rodziny sąd napada, który dzieci też wykrada. Tym się sądy tu zajmują, chyba dziećmi już handlują. Znów zostanę oskarżony za wiersz tutaj dziś głoszony. Dziękuję.
Panowie, panie, wielkie jest zainteresowanie, będzie też podziękowanie. Zdrajcy i najwięksi dranie robią sobie już kampanię. Będą wiele obiecywać, błędy także pokazywać, no a kiedy już wygrają, szybko i zapominają. W Sejmie będą kłamstwa gadać, by móc nadal kraj okradać. Polski naród zniewolony, bieda, nędza z każdej strony. Więc rodacy się nie dajcie, wpierw pod skórę zaglądajcie, jakie kto ma i korzenie, skąd jego pochodzenie. Mają polskie nazwiska, dobrze im się patrzy z pyska, a gdy fotel otrzymuje, to dla obcych już pracuje. Więc wam trybun dzisiaj gada, tutaj w Polsce wielka zdrada. Propagandzie się nie dajcie, sami wszystko więc badajcie. Dziękujemy. Sytuacja niebezpieczna. Znieczulica jest społeczna. Kogoż Polska dziś obchodzi? Wielu płynie w obcych łodzi. Jeden mówił o poranku, że patriotyzm ma gdzieś w banku.